O! Tutaj troszeczkę czasu to zajęło. Felgi multispoke ponownie, ale zrobione inaczej. C N C, kolor srebrny, we wnękach. To jest oczywiście polerowane, ale metodą C N C. Eee, jeszcze tam, że tak powiem, przejechane. I nałożony klar na całość. Bardzo fajnie się prezentują te felgi. Może wpuścimy trochę więcej światła. O. Hmm. Fajny efekt. Takie szczotkowane aluminium. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Felgi zregenerowane oczywiście, nie? To nie jest jakaś tam nówka, no ale felgi były, że tak powiem, w dobrym stanie, tylko wizualnie trzeba było je poprawić, ponieważ te, które, ten ich stan, który, że tak powiem, był wcześniej, nie był satysfakcjonujący dla mnie. Także taka roleczka się pojawiła. No. Pozdrawiam oglądaczy.